Siema. Dzisiaj mam coś ciekawego do zaprezentowania. Pokażę Wam najtańszy chyba na Allegro zestaw solarny, słoneczny z kontrolerem ładowania, który podłączyłem do akumulatora. A więc tak. Tutaj mamy jakieś pudełeczko po tym kontrolerze. To jest sam kontroler, który podłączyłem. To jest zresztą wszystko napisane, ładnie pokazane, do panela słonecznego, który dostałem właśnie w zestawie, i do akumulatora. W tym wypadku akurat akumulator, który znalazłem, to jest używany samochodowy akumulator 12V, który ma 100 amperogodzin. No niestety tutaj zrobiłem takie paździerzowe bardzo połączenie, ale zestaw działa bardzo fajnie, właśnie słońce na niego świeci i widać, że ładuje baterię. Gdybym na przykład podłączył tutaj sobie kabelek USB, to bez problemu już z takiego czegoś można sobie telefon naładować, czy inne urządzenie na USB. Tu mam dwa sloty wolne jeszcze. Do tego w to miejsce można podłączyć sobie albo po prostu przetwornicę i zamienić ten prąd na 220, co zamierzam zrobić, ale nie mam jeszcze przetwornicy. I korzystać z takiego czegoś. Zaraz podejdziemy do samego panela. To jest bardzo, bardzo fajne urządzenie, za które zapłaciłem 150 zł, czyli uważam, że super mało. A będę miał dzięki takiemu zestawowi zasilanie, system, który nawadnia mi tutaj teren. Ok. Jest kilka jakichś różnych ustawień tego kontrolera. Zresztą tutaj bardzo dobrze to widać. W ogóle taki zestaw, tak sobie pomyślałem, że jest też świetnym do samochodu. Można sobie takie coś wziąć ze sobą w jakąś podróż i ładować wszystkie jakieś graty po drodze, nawet gdyby ktoś zamierzał w aucie spać. Tak więc można ustawić, no, do jakiego poziomu ma ładować ten kontroler. Tu jakaś prosta logika w nim jest. Jest bardzo fajny i bardzo tani. Dobra, moment. Pójdziemy do... Teraz podejdę do... Jak to się nazywa? Do tego panela. Ok, a więc panel wygląda w ten sposób. Jest bardzo mały. Zobaczcie, przynajmniej moja dłoń. Jest na nim. Jest to panel 20-watowy, który ładuje prądem 1 ampera przy pełnym słońcu. Trzeba by to sprawdzić jakimś miernikiem. No ja nie mam na to niestety, nie mam takiej możliwości. Ale wiem, że ten 100 amperogodzinowy Akumulator, no musiałby się praktycznie 10 dni ładować, żeby załadował się do pełna. No, uważam, że to jest bardzo fajny wydatek, jeżeli nie korzysta się na przykład na bieżąco. Zresztą można połączyć więcej tych paneli ze sobą, uzyskać większy prąd, bo sam kontroler ładowania jest do 10 amperów. Są też większe, no ale ten najtańszy ma 10 amperów, więc można tych paneli trochę więcej tutaj połączyć, szybciej wszystko sobie ładować. Jego wymiary to jest około 50 cm na 35-40. O, zaraz to zmierzę. No, tak więc myślę, że 150 zł można łatwo, łatwo na pewno można, ale fajnie można wydać.